Witam wszystkich w numeroskopach. Dzisiaj troszeczkę nietypowy rozkład, który pierwszy raz na kanale będę umieszczać i dlatego trafia on do byków. W podziękowaniu za to, że są naprawdę najbardziej aktywni, najbardziej oglądają moje wideo, najbardziej lajkują. I rozkład jest tak naprawdę nietypowy, jeżeli chodzi o mój kanał, ponieważ będzie on tylko i wyłącznie skupiał się na miłości, na związku z osobą, która nas albo najbardziej interesuje, albo z którą wręcz jesteśmy, ponieważ czasy są jakie są i czasami nie jesteśmy z kimś, ale na przykład mamy bardzo bliską relację taką pisarską, <laughs> czyli online, jakieś czatowanie i się zastanawiamy też, co może być. Więc ja uważam, że jak najbardziej też możemy to do tej osoby, która nas najbardziej interesuje, podpiąć, jeżeli jest kilka takich ludzi, jeżeli jest kilka osób, z którymi rozmawiamy, no to tutaj już musicie sami sobie zdecydować, o kogo chodzi. Dobra, więc miłoskopy dla byka na wrzesień, mniej więcej wrzesień. Może nawet do października, bo związki rzadko zmieniają się bardzo, bardzo dynamicznie i szybko. Czasami tak, ale zazwyczaj to się wszystko ciągnie. Dobrze, zaczynamy jak zwykle od kart zero-jedynkowych. Na początku weźmiemy energię osoby, o której myślicie. Teraz wasza energia. O, szybko wyszło. Dobrze. Więc 0-1. Tutaj bierzemy nie jako pozytyw i negatyw, tylko raczej jako energię żeńską i męską. Czyli osoba, która Was interesuje, tak naprawdę jest bardziej pasywna. To Wy tutaj rządzicie, ponieważ macie energię męską, macie energię jedynki, czyli działania. To nie znaczy, że Wy jesteście mężczyznami. Nie, to chodzi o to, że Wy tutaj raczej inicjujecie i dążycie i pokonujecie wszystko, a ta osoba po prostu jest bardziej w pozycji oczekiwania i bardziej w pozycji reagowania. Dobrze, tutaj teraz na końcu będziemy czytać, ale tu sobie już podłożymy kartę numerologiczną do partnera.
I teraz wasza karta numerologiczna. Okay. Bierzemy pierwszą z góry. 36, 6, 13 schowam pod spód, żeby było wiadomo, że ona też wyszła. Dobra, ale tym się akurat teraz nie będziemy zajmować. Teraz sprawdźmy, co ta osoba do Was czuje. To są, w tym rozkładzie nie będzie tarota, to są takie karty wyroczni, oracle. Co osoba czuje do byka? O, ta osoba uważa, że jesteście bratnią duszą. Jej bratnią duszą. Co byk czuje do tej osoby? Wy czujecie, że możecie się wyrazić przy tej osobie, że możecie być tak naprawdę sobą. I nie musicie się ukrywać, tylko w pełni wyrazić swoją ekspresję. Teraz, co ta osoba względem byka zrobi? Co ta osoba względem byka zrobi? No, za dużo troszeczkę tych kart, ale weźmy to. Jeszcze jeżeli jakaś chce wypaść. Dobrze, nic nie wypada, czyli teraz co byk zrobi? Co, to jest, powtarzamy trochę rozkład z bonusów, czyli co wy względem tej akcji, co macie zrobić, czego nie macie zrobić. Chociaż tak naprawdę, jeżeli chodzi o akcję, to ta osoba by chciała zostawić rzeczy tak jak są, pracować nad wszystkim, pracować powoli, rozwijać. Może to być z ich strony taka dosyć ciężka praca. Dobrze, co my mamy robić? A czego nie mamy robić? Nie wiem, czy mi się zmieści. Chodzi tej osobie do sprowadzenia spraw do końca, ale nie w sensie zakończenia, tylko po prostu doprowadzenia spraw tak naprawdę, tak jak na przykład kończy się budowę domu, przechodzi się z jednego etapu związku na drugi, więc taki spokojny, unormowany, typowo życiowe podejście do tego związku i takie będzie działania, czyli w zasadzie brak działań, czyli po prostu takie <laughs> życie będzie ta osoba w stosunku do Was stosować <laughs> taką taktykę. Co Wy powinniście w związku z tym zrobić?
Też powoli iść do przodu. Iść do przodu może zacząć coś nowego razem, bardzo prawdopodobnie coś biznesowego wręcz. Biorąc pod uwagę, że to jest tak naprawdę jeszcze też karta pracy, więc jeżeli macie jakiś pomysł na współpracę, na rozpoczęcie czegoś nowego, to jak najbardziej. Jeżeli będzie to wymagało na przykład powiedzmy kupno domu, wzięcie kredytu razem, ale razem, w sensie razem, pewnie, bez problemu. Czego mamy nie robić? Tylko teraz zobaczę, czy te karty tutaj widać. Widać, dobra. Czego mamy nie robić? No i teraz trochę skomplikowana <laughs> odpowiedź, co mamy nie robić. Mamy nie poddawać się przeznaczeniu. Znaczy ja mam wrażenie, że mogą być jakieś... Możecie się czuć troszeczkę ciężko przy tej osobie. Troszeczkę ciężko w sensie będziecie mieli wrażenie, że może jest jakaś karma do przepracowania. Ewentualnie bardzo możliwe jest, że jakaś nowa osoba, nowy związek się przy Was pojawi i on będzie bardzo, bardzo karmiczny, więc nie rozpoczynałabym tutaj żadnych nowych przygód. Mogą być bardzo nagłe tak naprawdę. Może się coś pojawi, coś nam będzie wydawało, że no przeznaczenie, że ta osoba to już tak nie za bardzo, prawda, ale przeznaczenie gdzieś nas w ogóle zaatakowało i wręcz może nawet zakochaliśmy się szybko, czy jakaś pasja nowa nastąpiła bardzo szybko. I tutaj jest właśnie taka podpowiedź, żeby może nie podążać za tym. Nam się może wydawać, że to po prostu, że to jest cały czas takie zwykłe życie, a jeżeli my mamy ochotę na jakąś większą pasję, to nie jest czas na to. To jest właśnie czas na takie podążanie zwykłe razem w związku. Niekoniecznie poznawanie się, bo ja widzę, że tutaj jest Że tutaj jest, że już się znacie dosyć i wręcz się tak to zakrywa na takie podejście stary mąż, stara żona, taka stara para i w ogóle już nie ma polotu, nie ma podrywu. Ale tutaj jest właśnie sprawa, żeby się na tych sprawach materialnych mimo wszystko teraz w najbliższym czasie, we wrześniu przynajmniej skupić. Dobrze, co na temat związku ogólnie pomiędzy Wami? Mają do powiedzenia takie karty anielskie, ale trochę inne. Okay. Dobrze. Jaki mam przekaz? Bądź odważny. Bądź odważny, ruch, zdrowe jedzenie i miłość. Czyli sam związek, bardzo możliwe, że może jakaś sytuacja wzbudza w nas obawy. Szczególnie jeżeli chodzi o jakieś nowe finansowe przedsięwzięcia, czy takie unormowanie naszego związku. Więc tutaj karty anielskie mówią: bądź odważny, ruch, zdrowe jedzenie, więc znowu tak jakby się na to patrzeć, takie typowo życiowe podejście, czyli żyć razem, robić wszystko razem i nie zasiedzieć się, mimo wszystko skupić się na swoim zdrowiu, zarówno pod względem ruchu, jak i zdrowym jedzeniu, ale także jest to tutaj taka podpowiedź, że zmiany będą, jeżeli potrzebujemy, jeżeli czujemy taką wewnętrzną potrzebę zmian, ruch energii będzie. Więc tu się nie obawiajmy, że zaśniedziejemy. Zdrowe jedzenie, więc nie jestem pewna, czy nie macie się przypadkiem bardziej zainteresować tym, co razem jecie, żeby nie było cały czas pizza, ewentualnie zmienić dietę, sprawdzić, czy nie ma się żadnych nałogów, jeśli chodzi o nieumiarkowanie w jedzeniu i piciu, czy różnych substancji wyskokowych, więc to na pewno też tutaj na pewno mamy zwrócić na to uwagę. No i jest miłość. Tu jest miłość, więc to jest związek bardzo, bardzo pięknie przedstawiony tutaj przez karty. Zerknijmy jeszcze, co nam te karty powiedzą na temat tego związku.
Dobrze. Co nam te karty mówią? Tylko teraz nie wiem, gdzie, sekunda, gdzie je postawić. Gdzie je postawimy? Może tu je położymy, bo bym chciała, żeby wszystko było widać pięknie. Żebyście sobie mogli zrobić stop klatkę. I... Dobra, więc tu kładziemy. Co nam wyszło? Wyszło nam harmonia, delikatność i to w ogóle z panną młodą. To jest w ogóle przepiękna karta. Opieka i związek. W sensie unia, zespolenie. Widać? Nie widać do końca. Sekunda. Okej, dobra. O, żeby jeszcze napisy było widać. Dobrze, okej, dobra. Więc wasz związek jest bardzo harmonijny i na pewno ma perspektywy. Więc jeżeli to czytanie do Was przemawia, jest dla Was. Chciałam jeszcze tylko z naszej cudownej książki przeczytać 36, czyli to, co anioły mówią do tej osoby mniej więcej i to, co Wam przekazują. Prawdopodobnie w stosunku do tego związku lub sytuacji ogólnej, bo czasami jest tak, że no, nie jest czas na związki, ale u Was, jeżeli jesteście, to jest. Dobrze, 36 dla Waszego partnera. W niebowstąpieni mistrzowie proszą Cię, byś powierzył im swoje materialne obawy oraz byś skoncentrował myśli na duszy. Więc wasz partner może być skoncentrowany na pracy takiej fizycznej. Może mieć obawy finansowe, jednak jeśli chodzi o podejście do związku, to to się nie zmienia. Ale może się wydawać Wam na przykład, że nie jest już tak romantyczny. Dlaczego? Bo się martwi o finanse i tutaj akurat energię mu przekazują, żeby tą prośbę skierował w górę i zajął się duszą. A tu jest akurat Kindred Spirits, czyli bratnie dusze. To jest karta bratnich dusz, czyli na tym się ma koncentrować, nie na obawach finansowych, a na połączeniu waszych dusz. Dobrze, teraz co u was słychać, co do was mówią, co wam przekazują? Najpierw zacznijmy od szóstki. Nie martw się, ani nie zaprzątaj uwagi rzeczami materialnymi, w tym pieniędzmi. Obawa zmniejsza skuteczność twoich próśb błagalnych. Na szczęście aniołowie mogą odpowiadać na twoje modlitwy, jeśli poprosisz ich o to. I trzynastka, która była pod spodem. W niebo wstąpieni mistrzowie, tacy jak Jezus, Kuan Yin, są z tobą, pomagając ci zachować pozytywne nastawienie. Liczba 13 oznacza, że w niebo wstąpione mistrzynie oraz boginie wspierają cię w utrzymaniu optymizmu. Jeśli się patrzymy na to w ogóle z numerologicznego punktu widzenia, to tutaj pomyślmy, że 36 u waszego partnera może oznaczać, że on lub ona, tutaj powiedzmy, jest to też płynne, są w momencie zakończenia pewnych etapów i to też może na wasze postrzeganie tej osoby trochę wpływać, bo może się wydawać, że jest trochę no nie tak romantycznie, chociaż jesteście znakiem ziemskim, więc nie też to nie jest tak, że potrzebujecie jakichś wielkich pasji, ale może jest troszeczkę mniej niż oczekujecie. Natomiast u Was jest praca nad rodziną, praca nad miłością, praca nad związkiem z trzynastki. Aż wręcz zobaczę 136 jeszcze, bo 136 mi się też tu wydaje takie. 136. Wysłuchano Twoich próśb i modlitw o pomoc w związku z Twoimi potrzebami materialnymi. Odpowiedziano na nie. Wszystko, co musisz zrobić, to skoncentrować myśli na swoich marzeniach oraz powierzyć wszelkie obawy w niebo wstąpionym mistrzom. Dobrze, więc tym przekazem kończę dla Was miłoskop. Dajcie mi znać, czy jest dla Was jasny, bo jesteście tutaj eksperymentem, w sensie dla Was pierwszych robię i nie wiem, czy inne znaki też będą chciały. Więc pozdrawiam wszystkich i mam nadzieję, że zobaczymy się w normalnych numeroskopach już na